Towarzystwo Sportowe Wiktoria Sosnowiec występuje w Retrolidze. Drużyna została reaktywowana po osiemdziesięciu latach przez grupę pasjonatów gry w piłkę według przedwojennych zasad. Zawodnicy grają w zrekonstruowanych butach piłkarskich z piłką z tysiąc dziewięćset dwudziestego i trzydziestego roku. Piotr Marciniak, prezes Retroligi i zawodnik dziesiątego W K S Pułku Piechoty Łowicz. Proszę przybliżyć sam, sam symbol istnienia i powstania Retroligi.
Około roku dwa tysiące osiemnastego kilku kolegów postanowiliśmy się spotkać i, i spróbować pograć troszeczkę w stylu retro. Tak de facto całym bodźcem do stworzenia Retroligi były dokumenty odnalezione w Centralnej Bibliotece Wojskowej, jak uszyć koszulkę piłkarską, jak uszyć buty. To było około roku dwa tysiące czternastego. I w dwa tysiące szesnastym roku rozpoczęliśmy turnieje w stylu retro. Wtedy jeszcze graliśmy po pięciu zawodników, grały tylko zespoły złożone z rekonstruktorów, ale w dwa tysiące dziewiętnastym stwierdziliśmy, dlaczego nie zagrać pełnowymiarowych meczy w, na pełnowymiarowych boiskach, e, zgodnie z przedwojennymi, e, zasadami, w odtworzonym obuwiu, z odtworzonymi piłkami. I w dwa tysiące dziewiętnastym, można powiedzieć, narodziła się Retroliga. Zawiązaliśmy stowarzyszenie skupiające, można powiedzieć, działamy trochę na zasadzie federacji, bo skupiamy inne stowarzyszenia posiadające osobowość prawną w ramach rozgrywek retroligowych, czyli chce, docelowo jakby tym głównym naszym zamysłem było stworzenie nowej dyscypliny piłki nożnej, czyli retrofutbolu.
Coś bliżej o tej Retrolidze. Ile jest lig, ile zespołów w każdej lidze i jakie rundy po ile spotkań?
Liga jest tylko jedna, gramy w sezonie siedem spotkań. W skrócie chodziło nam o to, aby każdy mecz był wielkim wydarzeniem, a nie taką zwykłą, cotygodniową codziennością, jakie, jaką mamy na zwykłych boiskach ligowych A, B klasy czy, czy pierwszej ligi. Chodziło, aby to każde spotkanie było taką swoistą podróżą do przeszłości dla potencjalnych widzów. Gramy, tak jak powiedziałem, siedem spotkań. Ostatnia kolejka jest zawsze kolejką finałową, gdzie na boiskach sąsiadujących w bezpośredniej bliskości grają wszystkie zespoły o jednej godzinie. W tym roku będzie finał, zaplanowaliśmy na Dolnym Śląsku siódmego października. Retroligę tworzy, tworzy osiem zespołów na dziś dzień. Reprezentują różne miasta w Polsce, ale tutaj zachęcam Państwa do odwiedzenia naszego profilu i prześledzenia, jakie zespoły, kto w nich gra, i tam w naszych mediach społecznościowych pojawią się różne ciekawe informacje.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
O zespole Wiktorii Sosnowiec rozmawiamy z kapitanem zespołu Radosławem Pileckim. Może pan przybliży klub Wiktoria Sosnowiec? Jest to liga specyficzna, retro liga.
Owszem, jest to, są to rozgrywki ogólnopolskie pod patronatem stowarzyszenia, którym jest właśnie Retroliga. My jesteśmy w strukturach tego stowarzyszenia i rozgrywamy potyczki sportowe, mecze sportowe z drużynami z całej Polski. Mamy Dzierżoniów, mamy Białystok, mamy Łowicz, mamy przedstawicieli chociażby tak jak nas miasta Sosnowca. Wszyscy z pasją sportową, ale też z zajawką historyczną, a może nawet w pierwszej kolejności ta zajawka historyczna spowodowała, że powstała właśnie taka idea i taka właśnie liga. No cóż, przedwojenne zasady, dżentelmeńska gra, stroje, repliki strojów sprzed okresu międzywojennego. Dla nas jako przedstawicieli Wiktorii Sosnowiec jest to, można powiedzieć, to są korzenie sportu pił- piłki nożnej w tym regionie, ponieważ Wiktoria była jednym z pierwszych, żeby nie powiedzieć pierwszym w mieście Sosnowcu klubów piłkarskich.
A proszę przybliżyć genezę powstania Wiktorii Sosnowiec.
Powiem tak, najważniejsza rzecz, bo akurat niedawno były obchodzone zmarłego urodziny, czyli naszego wielkiego śpiewaka Kiepury. Jego rodzina cała była zaangażowana, w, przede wszystkim tato, w powstanie klubu. Tam też grali dwaj bracia, zanim zostali sławnymi śpiewakami, byli naszymi piłkarzami, to znaczy naszymi w sensie Wiktorii Sosnowiec. I myślę, że to nas skłoniło do tego, aby właśnie gdzieś pójść w ślady Wiktorii i po wielu latach reaktywować klub i wpisać w działanie takiego fajnego eventu, takiego fajnego działania, jakim jest Retroliga.
Jest to typowo liga amatorska, grają piłkarze różnych zawodów.
Owszem, no, są i amatorzy, ale też są zawodowcy, albo byli zawodowcy, są też zawodnicy, którzy, e, ponieważ takich też dopuszczamy w struk- naszych strukturach, którzy gdzieś tam kopią piłkę, grają w piłkę, bo nie chcę nikogo obrazić. E, mamy też chociażby, możemy się pochwalić Pawła Sibika, który był reprezentantem kraju w Dzierżoniowie, e, gra sobie w retro piłkę, więc przekrój jest duży, ale wszyscy mamy podobną zajawkę, wszyscy mamy podobną pasję.
Obecnie Wiktoria jest na miejscu drugim.
To nie ma żadnego znaczenia, ponieważ meczy jeszcze zostało kilka do końca, rozgrywki są bardzo wyrównane. Czasami jest tak, że dyspozycja dnia decyduje o tak naprawdę wyniku.
I na razie nie skupiamy się na samym wyniku, tylko na tym, żeby wyjść na boisko i dobrze się zaprezentować.
A proszę mi powiedzieć, kiedy był klub reaktywowany? Czy ten klub w tych strukturach istnieje już od dawien dawna?
My jesteśmy, nie, my jesteśmy w, od dwóch lat w strukturach Retroligi. Od dwóch lat biegamy po sosnowieckich boiskach przeróżnych, bo tutaj należało podziękować miastu za wsparcie, bo byliśmy i na chociażby boisku Zewu. Byliśmy, że tak powiem, tutaj w tej chwili jesteśmy na, na Stadionie Ludowym, najbardziej historycznym w, na, w naszym mieście i bardzo się cieszymy, że możemy tutaj spróbować pobiegać po, po murawie, która jest tak ważna, jest takim ważnym pomnikiem dla, dla całego miasta i, i, i regionu. No i tyle, no cóż tu więcej, no na pewno zawsze dajemy z siebie dużo serca, bo to jest najważniejsze, sił, póki mamy. Przedział wieku jest różny, bo i mamy młodych, ale mamy też stare konie, którym bliżej już jest do, powiedzmy, szukam jakiegoś fajnego porównania, ale niech będzie dodatku emerytalnego, e, niźli do grania w piłkę, ale mimo wszystko jest to forma ruchu, jest to forma krzewienia kultury fizycznej, więc e, jesteśmy z tym. Dodatkowo gdzieś też staramy się w, e, angażować młodzież. Biegamy po szkołach, e, prowadzimy prelekcje, nie tylko kopiemy w piłkę. Staramy się młodzieży coś o Sosnowcu powiedzieć, coś o kulturze Sosnowca, powiedzieć coś o sporcie sosnowieckim, o mężczyznach, ale przede wszystkim też o kobietach tego miasta, które, którzy w minionych latach dla tego miasta wiele zrobili.
Rozmawiamy przed meczem, może pan przedstawi przeciwnika.
Ja tutaj nie wiem, czy podsłuchują, czy nie. W każdym razie przede wszystkim gramy z drużyną silną, zawsze ambitnie walczącą. Łowicz zawsze cechuje się właśnie takimi, taki, to jest ich charakterystyka. Dodatkowo, co jest może smaczkiem dla nas, może nie, chociaż tutaj wszystko jest przyjacielski, jest tam prezes całej Retroligi, więc na pewno będziemy spinać nasze pośladki i biegać z dodatkowym, dodatkową energią. I tyle.
Dziękuję. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Powodzenia. W sobotę dwudziestego siódmego maja na Stadionie Ludowym w Sosnowcu Wiktoria Sosnowiec spotkała się z dziesiątym Pułkiem Piechoty Łowicz w ramach rozgrywek Retro Ligi. Sosnowiczanie pokonali swoich rywali aż siedem jeden. Bramki dla Towarzystwa Sportowego Wiktoria Sosnowiec zdobyli trzy Damian Humski, po jednej Dawid Kukuryk, Radosław Kubak, Bartłomiej Matlachowski i Sebastian Czernak. Dla zespołu gości Andrzej Włodarczyk.